Słownictwo. Jak się masz?
¿Qué tal?
Bardzo dobrze.
Muy bien.
Właśnie zastanawiam się, czy
Estoy pensando si
mieć
tener
rzecz.
la cosa.
Spokojnie, kobieto.
Tranquila, mujer.
Na pewno.
Seguramente.
Wszystko.
Todo.
Znaleźć paszport.
Encontrar el pasaporte.
Torba.
El bolso.
Z biletem.
Con el billete.
Zbliżyć się.
Acercarse.
Punkt odprawy bagażowej.
El mostrador de facturación de equipaje.
Dać kartę pokładową.
Dar la tarjeta de embarque.
Przejść do punktu kontroli paszportowej.
Pasar al punto de control de pasaportes.
Obok.
Al lado.
Dużo.
Mucho.
Ludzie.
La gente.
To prawda, ale...
Es verdad, pero
Czas.
tiempo.
Nic się nie dzieje.
No pasa nada.
Sklep wolnocłowy.
La tienda libre de impuestos.
Przed.
Antes de.
Dobry pomysł.
Buena idea.
Wsiadać.
Subir.
Lotnisko.
Al aeropuerto.
Nic więcej.
Nada más.
Po.
Después de.
Wysiadać.
Bajarse.
Pokazać.
Enseñar.
Czekać.
Esperar.
Nie stracimy dużo czasu.
No tardamos mucho.
Dojechać do stacji kolejowej.
Llegar a la estación de trenes.
Wsiąść w metro.
Coger el metro.
W każdym razie ja ci pomogę.
De todas formas, yo te ayudo.
Samochód.
El coche.
Prosto do hotelu.
Directamente al hotel.
Jesteś bardzo miły.
Eres muy amable.